Cześć kochani, z tej strony Lucas Adelon i dzisiaj przygotowaliśmy dla Was dwa w sumie różne looki przy użyciu palety marki NYX.
Chimera!
Palety, która jest, no niestety w sumie edycją limitowaną, a przy współpracy z kim ona powstała?
Przy współpracy z Drag Queen Aquaria. A dla widzów, którzy nas oglądają i nie wiedzą, kim do końca jest Drag Queen Aquaria, już opowiadam. Jest to zwyciężynie 10. sezonu RuPaul's Drag Race. Start Your Engine. A zatem dzisiaj będziemy korzystać z tej paletki i zobaczymy, z jakimi kolorami i z jakimi pomysłami Aquaria zrobiła swoją własną paletkę.
Żeby nie przedłużać, my przygotujemy, że tak powiem, nasze twarze poza kadrem. Będziemy używać tylko i wyłącznie kosmetyków marki NYX. Wszystkie kosmetyki, cały spis zostawiam Wam w opisie filmu, więc możecie sobie zobaczyć, czego użyliśmy, a my co?
Idziemy się robić.
Idziemy się robić. Uff.
Uff.
Ja mam brwi, Chimera nie ma brwi, ponieważ jeżeli chcecie mieć większą przestrzeń, żeby wymalować piękne, piękne dragowe oko, to wtedy można właśnie zablokować brew. Ja tego nie robię, ponieważ wystarczy, że zrobię tak. I tej przestrzeni mam nawet całkiem sporo. Więc teraz właśnie zajmiemy się w końcu tematem głównym, czyli oczy. Powiedz, co w ogóle będziesz jako pierwszy robił, bo mamy zestaw kolorystyczny przed sobą. Wy też już widzicie teraz na ekranie swatche całej palety. W ogóle na co będziemy nakładać te cienie?
Na pewno trzeba nałożyć bazę, szczególnie w moim przypadku, ponieważ ten klej, który użyłem do swoich brwi, robi warstwę pewną, przez którą trudno jest pracować z cieniami, jakimikolwiek, więc
Znaczy może nawet nie tyle trudno, co na pewno będzie to wymagało innej techniki, więc właśnie to też będzie dla Was dobra teraz różnica, że zobaczycie, jak te cienie się rozprowadzają po prostu. Jeżeli chodzi o bazę pod same cienie, użyjemy korektorów Can't Stop Won't Stop. Cała linia wyszła jakiś czas temu, jest też puder, są też super podkłady. Między innymi ja mam właśnie ten podkład na twarzy. Przypominam, że opis produktu Wam zostawiam na dole.
aplikujemy.
Jeżeli macie już nałożony najpierw podkład i później będziecie działać przy oczach, a szczególnie już takich, które mają zaklejone brwi, to zawsze jest dobrze zrobić sobie tak zwany baking pod okiem, czyli po prostu to, co nam się osypie. Zresztą w naturalnym makijażu też się to często robi, bo to jest bardzo fajna technika, żeby to, co się nam osypie, później było łatwo zdjąć.
Czyli ty musisz naszkicować tak naprawdę teraz kształt oka, prawda?
Tak, ja muszę pracować z zupełnie nowymi kształtami, więc nie podkreślam naturalne kształty, które mam, tylko tworzę przy pomocy makijażu iluzję nowych kształtów.
Tak, mamy tutaj w ogóle kolekcję też bardzo fajnych kredek, ja już przetestowałem wcześniej. To są kredki, które mają świetny pigment i bardzo dobrze się rozprowadzają. Nadają się też do linii wodnej. Ciekawe, co Chimera wymyśli.
No więc ja użyłem tej kredki teraz, żeby narysować sobie kształt nowej powieki, tak.
Sztucznej powieki w sumie.
Ja
Tak mówiąc po prosto.
będę sobie pokazywać, gdzie jest to załamanie nowe, z którym będę pracować.
Myślę, że to są też dobre kredki, ponieważ są miękkie, więc nie naruszą Wam konstrukcji z kleju. Tym bardziej, że Ty kleiłeś na klej szkolny.
Na klej szkolny, tak.
Właśnie. Ja natomiast sprawdzę ten. Zobaczymy, jak on się w ogóle będzie zachowywał. I tak jak widzicie, w moim przypadku jest to tak naprawdę malowanie po moim łuku brwiowym. Czyli podnoszę trochę łuk brwiowy przez to, że maluję go wyżej, a nie w samym załamaniu. Żeby też to oko trochę wyciągnąć. Czyli to jest może nie tyle wersja dla... Znaczy, to nie jest wersja poziom leniuszek, <laughs> ale jest to na pewno wersja wtedy, gdy nie lubicie blokować brwi. Nie za bardzo to lubię, bo po prostu mnie irytuje każdy odstający włosek.
No i na pewno jest to wersja bardziej, no taki co dzień, prawda? Po prostu...
Tak, bo to nie jest też paleta, którą przez to, że wydała ją, no, przy współpracy została wydana z Drag Queen, to nie znaczy, że tylko Drag Queen mają się nią malować, tak? Bo już takie teksty też słyszałem.
Naprawdę?
No, <laughs> tak.
To bardzo ciekawe. Chciałem powiedzieć, że jest bardzo super, że drag queens robią się na tyle popularne, że wchodzą tak jakby w społeczeństwo mainstreamowe i coraz bardziej jest o nich głośno, coraz bardziej wiemy, kim są te drag queens, kim są te ludzie, co sobą reprezentują i jakiego rodzaju sztuka to jest.
Mhm. Mhm. No tak, bo to z tym to jeszcze w naszym kraju jest różnie, nie ma co ukrywać. Ale ja też się cieszę, że tak trochę ruszyło.
Prawda?
Bo jednak też przecież widujemy się często na różnych imprezach, gdzie niekoniecznie zapraszamy siebie nawzajem, tylko przez kogoś jesteśmy zapraszani. I też Wam pokazujemy to wszystko i w relacjach, i na zdjęciach, na Instagramie, i na vlogach. Więc tak, pod tym względem to jest naprawdę coś się ruszyło. Słuchajcie, odcinek pojawi się w czwartek, więc jeszcze macie 2 dni, żeby się zorganizować, przyjechać na paradę do Warszawy, <laughs> nas zobaczyć też na żywo. Może niekoniecznie w tych samych makijażach, <laughs> bo może nam aż tyle dni nie wytrwają. Chociaż czasami jak my się wklepiemy, <laughs> niech ci zaraz odrośnie wszystko.
W ogóle teraz nie zmywaj się teraz. Przez kolejny tydzień po prostu chodź w tym makijażu.
Tak, szczególnie przy tej temperaturze, która teraz jest, to na pewno.
Hieemera wam teraz pokaże, jak się odcina powiekę.
Cut crease, tak. I na pewno idę wyżej swojego naturalnego załamania, ponieważ tak samo jak i moje brwi, tak samo moje oczy są dość nisko osadzone.
Zaznaczam sobie korektorem, tym samym w sumie użyliśmy tego samego korektora, który wcześniej. Maluję nim przy linii rzęs. Chowam oko w czachę. Tam, gdzie mi się odbije, to tak maluję.
Nurkujesz?
<laughs> Nurkuję. Później będą wycieki do internetu.
Ja lecę z tym czerwonym i będę sobie go nakładać.
O, i słuchajcie, to jest w tej palecie chyba jako jedyny pigment jest zaznaczony. Ósemka. Tak, prasowany pigment.
No i właśnie...
Ja wykorzystam żółty. Właśnie, bo w ogóle skąd się wziął pomysł na tę paletę o aquarii?
No, powiedz nam.
<laughs> Myślę, że to ty opowiesz. <laughs>
Zaczęła karierę swojego dragu w Nowym Jorku. Jak wiemy, Nowy Jork to jest miasto wieczne, wiecznie żywe, nigdy nie śpiące. Więc na pewno stąd biorą się te jaskrawe i mocne kolory neonów, czyli czy ta czerwień, ta żółć, a ten turkus. A swoją drogę wiem, bo robiłem research, to wiem, że ona bardzo była zainspirowana takim futurystycznym klimatem i stąd właśnie biorą się te srebrności, szarości, te właśnie pigmentowane, ładne brokaty, przezroczyste, białe.
O proszę.
Więc to połączenie miasta i przyszłości bardzo moim zdaniem dobrze wyszło w tej palecie. Tak jak ja dałem żółty, tak daję biały.
No dobra. Wiecie, dla mnie z jednej strony przerażające w makijażu jest to, że ja bym tak sobie mógł siedzieć
I siedzieć.
i dziabać.
No, ja też.
Jak się wkręcę w blendowanie, to jest już dramat.
Ile najdłużej spędziłeś nad makijażem?
Bo oto jak chyba zaczynałem się malować na Adele, to ja wtedy po prostu blendowanie to mi zajmowało godzinę. A teraz robię cały makijaż w godzinę.
No, jednego oka, co nie?
To jest w ogóle... <laughs> Tylko my też patrzymy na makijaż pod tym względem, że jednak wychodząc na scenę wiemy, jak światło zjada makijaż, wiemy, na czym trzeba skupić, a co można sobie, że tak powiem, no, przyspieszyć.
Tak. Trzeba się skupić.
No, to dużo ukrywać. O dziwo, te słomki nawet z papieru się jeszcze nie rozmiękły. Co teraz będziemy robić? Co ty tam grzebiesz paluchem?
No, ja właśnie chcę sobie ten piękny, taki przezroczysty.
Tak, to jest cień, który mnie zaskoczył, gdy Hieemera go zaaplikowała na czarny cień, na swatchach. Jak byliśmy jeszcze w butiku, więc teraz będziemy go testować w sumie na jaśniejszych kolorach.
I ja sobie go dam pomiędzy tym żółtym a czerwonym jako taki przejściowy kolor.
Ale bez bazy, bez niczego.
Bez bazy, bez niczego, po prostu najlepiej paluszkiem, takie właśnie shimmery.
Mi najbardziej
Shimera prawie jak chimera.
Chimera, Chimera.
<laughs> Shimera.
Szalejesz?
No, a co ty myślisz? Dlatego co robimy z make-upem zazwyczaj?
Przezroczyste kolory
Bawimy się nim.
Bawimy się!
Czyli teraz będziemy po prostu już wykańczać swe powieki górne i za chwilę przejdziemy do dolnej. Górne powieki mamy już w miarę skończone. Oczywiście później jeszcze dojdą rzęsy.
Najpierw musimy się pozbyć bakingu, czyli tego pudru, który...
A, bakingu. No mi już wiele nie zostało. <laughs>
O! Ja już nim jestem.
No to w ogóle jesteś papugą. A w takim razie jaką będziesz robił linię wodną?
No białą środek.
Czy białą? Ja zrobię kolorową. Wracam do kredek Off Topic. Ona się nazywa So Fresh.
Kredki.
Jeżeli nosicie soczewki, bo ja akurat mam teraz soczewki na sobie, to naprawdę są bardzo miękkie kredki i nic wam się z okiem nie stanie. A ja mam bardzo nadwrażliwe oczy ostatnio, bo mało śpię. Jeszcze trzeba przykleić rzęsy, usta. Przykleić usta.
Przyklej sobie usta.
Przykleimy rzęsy, <laughs> przykleimy peruki, dokończymy usta i za chwilę widzimy się w pełnym wydaniu już. Jeszcze raz przypominam Wam, że wszystkie produkty, których dzisiaj użyliśmy do wykonania tego makijażu, są na dole, czyli w opisie filmu, ale mamy jeszcze dla Was jedno ważne ogłoszenie, bo
Bo mamy konkurs. A konkurs polega na tym, że
musicie zrobić make-up, pride makeup w sumie, wstawić go na Instagrama i oznaczyć profil NYX Polska i mój profil, czyli Lucas Adelon Rembas. Wybierzemy 10 osób, które dostaną te oto paletki, więc myślę, że warto coś wykombinować kreatywnego, dragowego i związanego z paradą.
warto.
Więc jeżeli nawet nie będziecie na paradzie, bo my też będziemy rozglądać się wśród tłumu, kto by mógł taką paletkę dostać, to jak najbardziej możecie zrobić zdjęcie i macie czas od czwartku, czyli od publikacji filmu do niedzieli. I my w przeciągu kilku dni ogłosimy listę zwycięzców na InstaStories, na moim InstaStories i oczywiście na InstaStories NYX Polska. Także mam nadzieję, że widzimy się na paradzie. My zawijamy, ponieważ jeszcze musimy nakręcić czołówkę i do zobaczenia.